Po długich zmaganiach na murawie z drużyną Piast Gliwice piłkarze Górnika Zabrze są szczęśliwi, bo weszli do ćwierćfinału Pucharu Polski. Wczorajszy mecz był próbą sił dla obydwu drużyn. W regulaminowym czasie gry nie zdobyto żadnego gola, a trzydziestominutowa dogrywka nie wyłoniła zwycięzcy.
Na pewno mecz był bardzo intensywny. To boisko nie pomagało w tym, aby kreować takie, takie składne, płynne akcje. No nie, nie chcę powiedzieć, że to był mecz walki, bo jedna i druga drużyna próbowała grać w piłkę oczywiście, ale, ale na tym terenie to kosztowało mnóstwo zdrowia, zarówno jedną, jak i drugą drużynę, a że mecz był wyrównany, to rozstrzygnął się w rzutach karnych.
W serii jedenastek bohaterem Zabrzan został bramkarz Grzegorz Sandomierski, który obronił dwa rzuty karne. Trójkolorowi pewnie wykorzystywali swoje szanse i pokonali Piast Gliwice cztery do dwóch.
No ja byłem spokojny tak naprawdę i, i wierzyłem cały czas, że, że, że to wygramy. Mieliśmy tutaj kibiców ze sobą i, i niosło nas to od samego początku.
Zespół przeżywa taką fajną historię, zarówno w lidze, jak i przygodę w pucharze. Puchar Polski to przygoda, która się rozpoczyna dla zespołów ligowych w jednej trzydziestej drugiej, tak, jak się nie mylę. I nigdy się nie wie, dokąd można dojść. Były zespoły, które nie były na pewno faworytem, chociażby Arka Gdynia, która, która pokazała się w ostatnich latach z, ze znakomitej strony, jeśli chodzi o Puchar Polski. To są, to są rozgrywki, gdzie zawsze było, jest i będzie dużo niespodzianek. My mamy, jesteśmy w tej przygodzie dalej, zobaczymy, dokąd możemy dojść, ale oczywiście tak samo wiemy, że jesteśmy na, na wysokiej pozycji w lidze i chcielibyśmy tam być.
Już na początku marca Górnik Zabrze jako gospodarz spotkania o półfinał zawalczy z drużyną Lecha Poznań.